Marcin, zaczniemy nietypowo. Kto wygra Ligę Mistrzów?
Ja bym chciał, żeby wygrał Bayern Monachium.
Kibicujesz Bayernowi?
Znaczy nie, że kibicuję, ale z tej dwójki, jeżeli miałbym wybierać, to wybrałbym Bayern.
A jak miałbyś wybrać jakąś jedną, jakąkolwiek drużynę, oprócz Lecha Poznań, która miałaby wygrać Ligę Mistrzów, to jaka by to była drużyna?
Znaczy na pewno w tej edycji to też Barcelona, no to nie ma co ukrywać. No to jest na pewno najsilniejszy zespół na dzień dzisiejszy.
Lubisz Barcelonę?
Lubię, ale ja jednak jestem największym fanem Liverpoolu. To jest dla mnie zawsze wymarzony był zespół i jestem ich wielkim fanem.
A dlaczego akurat Liverpool?
Tak już mam od lat, no jakoś ten zespół zawsze...
Ale od momentu, kiedy Jerzy Dudek i tam sukcesy, czy wcześniej?
Nie, to było trochę wcześniej. To tak jakoś już w domu zawsze jak oglądałem te mecze, robiło na mnie zawsze wrażenie kibice. To ten hymn przed meczem, jak słyszałem, to zawsze robiło na mnie ogromne wrażenie, a tym bardziej jak tam jeszcze Jerzy Dudek grał, no to tym bardziej się oglądało te mecze.
Czy w związku z tym w ogóle Premier League to twoja ulubiona liga?
Znaczy na pewno to jest tak ulubiona liga i największe marzenie, żeby zagrać w tej lidze.
To jest ten kierunek.
Dokładnie, najbardziej.
Czyli wiemy, że Marcin Kamiński chciałby zagrać w Liverpoolu.
Oczywiście.
Pierwsze poważne zgrupowanie reprezentacji. Jak oceniasz to miejsce, jak oceniasz organizację, czym się różni to zgrupowanie od takich wyjazdów klubowych, tak? Jak ty to widzisz?
Znaczy na pewno no, to jest wszystko tak dopięte na ostatni guzik. To jest wszystko przygotowane jednak, no, to jest wszystko ustalone już wcześniej, tutaj nie ma żadnych posunięć, poślizgów, no to wszystko tak jak jest ustalone, tak jest wykonywane. No w klubie też nie ma co ukrywać, jest bardzo podobnie.
Opowiedz o Turcji, jakie tam mieliście warunki. Tam jako młodszy zawodnik pojawiłeś się, jak się dogadywałeś ze starszymi.
Znaczy na pewno jeżeli chodzi o dogadywanie się, to nie było żadnej barier, czy ktoś jest młodszy, czy ktoś jest starszy, bardziej doświadczony. Po prostu no, widać było, że taka integracja tak naprawdę tam była. No, znaczy na treningach właśnie było śmiechu, żeby odpocząć, nawet na siatkówce na plaży, no to jednak było widać, że taka drużyna się już zaczyna tworzyć. A warunki, no hotel był, czułem się tak, jakby nie był w Turcji tak naprawdę. No, to były naprawdę warunki bardzo dobre.
A powiedz mi, masz kogoś, z kim w kadrze trzymasz się najbliżej?
Znaczy na pewno no, tutaj no, nie ma co ukrywać, no, najlepiej znam Grześka Wojtkowiaka i Rafała Murawskiego, no, jednak no, z nimi się najlepiej dogaduję. Też Rafał Wolski czy Michał Kucharczyk, z którymi miałem okazję grać w kadrach młodzieżowych, no, to są na pewno zawodnicy, których najlepiej znam.
Jak oceniasz swoje szanse na pozostanie po tym obozie w kadrze? No i co będziesz robił, żeby zostać?
Znaczy na pewno szanse są, no bo to jednak no, nie ma co ukrywać, no, odpada trzech zawodników, dlatego no, trzeba liczyć po prostu, że trener zdecyduje się postawić powiedzmy na mnie, no, że trzeba udowodnić trenerowi na sparingach szczególnie, że jednak na tą szansę, że jednak ją wykorzystaliśmy, że można na nas liczyć i to jest dla nas najważniejsze.
Który przeciwnik na Euro w naszej grupie jest twoim zdaniem najtrudniejszy?
Wydaje mi się, że najtrudniejszym przeciwnikiem będzie Rosja. No, wydaje mi się, że tam gra najwięcej klasowych zawodników, którzy jednak grają na wysokim europejskim poziomie, nie tylko w Rosji, ale i w krajach lig takich zagranicznych, jak w Anglii. Dlatego myślę, że to będzie najcięższy przeciwnik.
Mhm. A wyobrażasz sobie ten pierwszy mecz z Grecją, wychodzisz na Stadion Narodowy, wiesz, że patrzy na ciebie 30 milionów Polaków, masz już takie myśli, czy na razie to jest jeszcze gdzieś daleko?
Nie, na razie to jest wszystko w oddali. No. Najpierw trzeba się zapaść do tej kadry 23 zawodników, a potem no, wtedy będzie można myśleć w ogóle o takich rzeczach jak właśnie mecz.
Czuć, że to jest ten ostatni moment przed Euro i tutaj już wszyscy zrobią wszystko, żeby zostać w kadrze.
Znaczy na pewno widać tutaj bardzo atmosferę w drużynie. Nie tylko samych zawodników, ale z całym sztabem naprawdę to wszystko fajnie wygląda. No ale tak jak no wiadomo, no, każdy zawodnik już teraz chce się pokazać trenerowi, żeby to jednak jego wybrał, dlatego wiadomo, że poza boiskiem wszystko fajnie, można się śmiać i tak dalej, no ale na boisku jednak no, już trzeba walczyć o swoje.